Siemaneczko, z tej strony GrauinPL i witam was w dzisiejszym drugim odcineczku z serii na modach. Z serii na paczce GSPack. Jest to oczywiście moja paczuszka wraz z innym youtuberem, dowiecie się w przyszłości. Albo już może wiecie. Nie wiem, zobaczymy. Jak widzicie, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, taki jest teraz. Czyli miał być dzień, jest dzień. Więc wychodzimy z tej jaskini. Chciałem was o propozycję, coś w dzisiejszym odcinku zrobić. Dostałem parę propozycji i chyba wybiorę jedną z tych propozycji. O, chmury. Wybiorę jedną z tych propozycji, czyli wybiorę się gdzieś i po prostu zrobimy już jakiś prowizoryczny dom. Dom, w którym będziemy po prostu zdobywać wszystkie jakieś fajne przedmioty, drzewa, jakieś cegły albo coś, w zależności jaki to będzie dom. Czy będzie jakaś fajna skała, czy będzie na przykład jakaś fajna na wzgórzu polanka, aby wybudować po prostu dom na zewnątrz. Zobaczymy. Będziemy tam zdobywać różne surowce, by wybudować właśnie ten upragniony dom, bazę. Nie wiem, jak to nazwać. Dobra, zabijmy te kurczaki, będzie jedzonko. Mamy także piórka z tych kurcząt. Okej, jeszcze jedno. O! Co ja tu widzę? Jaskinia! Pierwsza najpotrzebniejsza rzecz, czyli węgiel. Niby zawsze jest bardzo dużo tego surowca, czyli węgla, ale przeważnie najwięcej jego właśnie brakuje. Bo chodzisz w jaskini, widzisz węgiel, ale po co mi węgiel, mam tyle tego węgla. Przychodzi co do czego, nie mam węgla, skończył się. I to jest właśnie ten najgorszy problem. Na początku zawsze się go zbiera, a później z czasem jak szukasz inne surowce, to już nie chce ci się męczyć nad kopaniem tego głupiego surowca. Znaczy mi się już nie chce. <laughs> Zwiedźmy może tą kopalnię. O, widzę, że zapomniałem o jednym modzie, aby go wgrać.
W następnym odcinku on już będzie. Nie będę wam mówił jaki. Nie chcę wam tak za bardzo mówić, co w tej paczuszce mam za mody. Przepraszam, że będzie tak ciemno. Ale ja coś w miarę widzę. Zgasiłem sobie światło i widzę. I po prostu patrzę, czy nie ma tu żelaza. Nie chce mi się robić. O, widzicie, nic nie ma w tej jaskini. I po co bym miał zużywać zbędne pochodnie. Dobra, wracamy w to miejsce, gdzie weszliśmy. Zbierzmy te pochodnie. Może jeszcze w tamtą stronę sobie tylko tak dwie pochodnie. Jest! Żelazo. Jej, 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 jej. Pierwszy surowiec. Znaczy pierwszy, drugi! Ale pierwsza ruda po prostu żelaza. Tutaj mamy węgiel. Nie widzę tu za dużo surowców, więc myślę, że najpierw, tak jak prosiliście, znajdziemy miejsce pod domek. Po drodze jeszcze może znajdziemy jakieś jaskinie, ale najważniejszym elementem dla mnie jest teraz przepalenie węgla. Jak przepalenie węgla? Przecież ja mam węgiel. <laughs> Zrobienie po prostu pochodni i wyjście z tego buszu, z tej pustyni. To jest dla mnie priorytet na razie. Później poszukamy sobie surowce, poprzepalamy. Mandzio! Mandzio! Nie uciekaj, no! Chodź, no! Patrz, jaki mam fajny mieczek ostry. O, dałeś mi skórkę. Dobry, Mandzio. Mandzio! Gdzie ci Mandzia? Chodźcie, no. Chodźcie, krówki. Jeszcze tutaj zwierzątka jakieś. Ja mam dla was propozycję. Ja się po prostu przejdę, poszukam tutaj jakiegoś fajnego miejsca zamieszkania. Chyba po prostu jakieś polanki. Góry. Myślę, że góry, bo bardziej jakoś lubię... O, już mi się kończy. Czym to się rozwala? Nie wiem. Bardziej jakoś lubię w jaskini mieszkać, tak jak średniowieczni <laughs> ludzie, niż mieszkać na zewnątrz. Nie wiem, jakoś może lepiej mi się buduje takie budynki albo coś. Budynek. Czy może być w jaskini budynek? Nie. Po prostu jakieś tam pomieszczenia w tej jaskini. Dobrze, to ja zrobię takiego szybkiego timelapsa. Jeśli coś będzie fajnego, to oczywiście powiem wam o tym.
Dobrze, jesteśmy. Postanowiłem jednak nie zanudzać was timelapsami, ponieważ jeśli zrobię cięcie i tak jak zrobiłem, po prostu nie będę wam zużywał cennego czasu, można tak powiedzieć. I po prostu zobaczycie od razu tu, gdzie jestem, a nie będziecie musieli oglądać, jak przemierzałem te wszystkie pola, polany. Dobrze, znalazłem tutaj jakąś jaskinię. Myślę, że jednak zobaczymy coś w środku, ponieważ dzień się kończy, a trzeba gdzieś zrobić jakieś ognisko. I... Oj, przepraszam. No i po prostu te wszystkie żelaza, mam ich bardzo dużo, racja. 4 żelaza, przepalić je. Bo co będę z nimi chodził? Na razie mam tak dziwnie jakoś rozmieszczany w ekwipunku, ale to... Wow. Dobra, wiecie co, może jednak pójdziemy w drugą stronę, bo ja się boję tego creepera. Jeśli on mi jakoś wybuchnie albo coś. Ale poczekajcie, może spróbuję po prostu jego raz walnąć i co mu się stanie. A może zapali się po prostu. Nie zapali się? Wiecie, może jakieś ja tu wyjście zrobię ewakuacyjne. Kurczę, zbliżam się do niego jakoś tak trochę niebezpiecznie. Oła! O, nie było tak źle. <laughs> Przymierzałem się do niego strasznie długo. Dobrze poznać to, iż ten creeper nie jest aż taki zły. Tutaj mamy już, co to mamy? Gdzie to jest? Sól? Dobrze? Czy my kopiemy sól? Chyba tak. Ja tu słyszę także konie. Konie? Nie, to nie były konie, to były krowy. Muł robiłem, czyli krowy. <laughs> Dobra, mamy tutaj jeszcze troszkę żelaza. Przydałoby się żelazo na różne narzędzia.
Pusto w tej jaskini. No, nie wiem, czy tak pusto. Teraz mi tu coś wyskoczy i zrobi tylko taki boom. Szybkie. Gorzej będzie ze mną, bo ja nie umiem zrobić takiego krótkiego boom. Znaczy zrobię boom i umrę.
Tell me a lie. I wanna love and I want it now. Fake it away. Say it loud, I could believe somehow. We could be friends. We could be more if you wanted to. If you could stand being with someone who betrayed a few. Been wandering round and searching for a place to fall. There's a time for us, I know we could have it all. If you stay for a while, I will show you I can make the call. I know we could have it all. How many times will you deny before you break my heart? Out of my mind, out of time, I will be torn apart. Been wandering round and searching for a place to fall. There's a time for us.
Dziękuję wam za obejrzenie tego jakże krótkiego dzisiejszego odcinka drugiego z paczki GSPack. Myślę, że wam się spodobało. Nie patrząc na ten mały fail z tym, że mój mikrofon przestał nagle nagrywać. Myślę, że się wam spodobało. Kliknijcie tą łapkę w górę, aby dostać link do pobrania tej paczuszki. Kliknijcie także subskrybuj, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie. Trzymajcie się, cześć, życzę wam miłego dnia. Pa, pa!